Puść sobie.
To ci musi bramkę strzelić, patrz.
No.
Bardzo dobrze.
Oj, oj, oj.
No dograł! Ale kurwa jak
Ale to nie...
Ale Damian.
dograł?
Nie no, zgarnął mu, dobrze zagrał, tylko mu gość zygnął ją.
Dobrze dograł.
No wiem, a niepotrzebnie podawał.
Podejrzewam, że bardziej Damian się nie spodziewał.
Brawo, Tomek!
Ja bym nie podawał. Napastnik to jest napastnik.
Ale jakby zagrał mu na pustą bramkę, no to jest, wiesz.
Bartek to zamknął oczy, pierdolił.
No wiem, ale
To jest właśnie napastnik, kurwa.
To jest 95% ten akcji.
ja byłem takim typem napastnika, że kurwa sam strzelałem. Napastnik, jak chcesz być kurwa najlepszym napastnikiem, to musisz być kurwa egoistą.
Podobno my już powinniśmy się 10.
Strzelać kurwa, ładować bramkę za bramkę. W ostateczności trzeba podejść. Jak już nie masz co zrobić i masz lepiej ustawionego kolega. A jak masz kurwa sytuację sam na sam, to ja bym nie podawał.
Brawo, Benek.
Brawo, Benek!
O kurwa.
Wiesiek! Paleta!
Brawo, Kacper!
O, jaka.
Brawo, Kacper, dawaj!
A to jest Filip.
No.
Powiem wam, co to kurwa za różnica.
Ej, pamiętaj, Marek, zapamiętaj sobie, Filip jest chudy.
Ale ja wiem o tym. Nie daj, Benek! Za łatwo mu dałeś.
Myśmy się już wyluzowali.
Brawo, brawo, Bekę.
Myśmy się wyluzowali już za bardzo, bo jest wynik, kurwa. Kurwa, zimno jest na tym polu.
Pomoc, pomoc.
Powiedz mi. Masz chlorek?
Amaj, żeby było coś tego chlorka.